Zacząłem rozbierać Skorpiona. No i pierwsze problemy już. Chłodnica wyszła raz, dwa, moment, ale zobaczcie tu. Odkręciłem tą śrubę. Znaczy no, ona puściła tu w tym miejscu. I teraz mam problem, bo nie mogę tego odkręcić, bo tym się nie da obracać, bo ta rurka jest tam o, taka długa. Tutaj nie chcę to puścić za Chiny. Próbuję tutaj jakąś żabką złapać albo czymś i też się nie da. Tu z tej strony co prawda jest gwint. No ale, nie, znaczy nie gwint, tylko uchwyt na klucz, ale nie ma tego jak złapać, dlatego co, no muszę odkręcić koło pasowe i próbować tam jakoś dojść kluczem, żeby to przyłapać i z drugiej strony odkręcić. Bo to jest rzecz, która prawdopodobnie pójdzie do mojego projektu, bo to jest wspomaganie, które idzie do, do belki. Ono będzie musiało być poddane regeneracji. Ale mimo wszystko chciałbym mieć wspomaganie w samochodzie i chciałbym tutaj, żeby tu mi się nic nie połamało i nic nie uszkodziło. Także rzeźbimy. No i pełen sukces. Klucz płaski, tu wszedł ładnie. Puściło to. Niczego nie złamałem. Rurka nadal jest w uchwycie jak należy. Jedziemy dalej. Sporo tutaj tego jeszcze do rozkręcania. Najbardziej się zastanawiam, jak ja to zrobię, żeby tam pod spodem od skrzyni biegów odkręcić silnik. A może z całą skrzynią biegów <laughs> wyjadę. <clears throat> Tu mam taki plan, że może odetnę ten przedni pas Boschem, szlifierką kątową. Porozkręcam cały silnik i wyjadę nim całym do przodu tutaj. Nie będę się pieścił. Zobaczymy, zobaczymy. Babolewa ciąg dalszy. Grandzimy, robimy. No co, podniosłem sobie skorupiaka po to, żeby poodkręcać od spodu wał. Odkręcić wszystkie śruby już od skrzyni biegów też są odkręcone śruby. Zostały tylko tam dosłownie na dwa, na dwa ruchy nakrętka. Tutaj będziemy odkręcać śruby od tej belki. I plan jest taki, że wyjedziemy całym silnikiem razem z kołami. Oczywiście za chwilę go opuszczę, jak już wszystko będzie odkręcone. Odkręcimy silnik od, bel-, od tych belek tutaj, od tych podłużnic, które tutaj idą. Cała ta belka dolna od podłużnic odejdzie. No i wyjedziemy silnikiem do przodu, bo już tłumiki odkręcone, wszystkie przewody odkręcone, wszystko co się dało, wszystkie przewody tutaj po, poodkręcałem, więc myślę, że niewiele nam tutaj brakuje, żeby, żeby wyjechać. Jeszcze przewody hamulcowe nam blokują tutaj dojście do śrub od, od belki. Niewiele widać, bo już się zbliża noc, dlatego czym prędzej szarpię.
Muszę lekko unieść samochód. Nie samochód, tylko cały silnik, bo klucz mi tam został i nie mogę go wyjąć. Ja się dziwię, czemu silnik nadal idzie w górę. <laughs> A tu mi się zahaczył na, na amortyzatorach. I teraz jak popuszczę to, to pierdyknie. Wolę, żeby nie pierdykło.
Co gorsza, poduszki, które łączą silnik i, yy, i całą dolną belkę, są zerwane, więc gdy próbuję to ciągnąć, to mi się tutaj to rozpiernicza wszystko. Więc będę musiał chyba pociągnąć za silnik. A planowałem sobie tutaj właśnie trochę jednym kołem, trochę drugim kołem i go tak wlec na warsztat. I na warsztacie dopiero go rozczłonkować. Ale chyba mi się to nie uda. Musiałem odkręcić alternator, ponieważ stał na przeszkodzie. Tutaj był w tym miejscu alternator, a wymyśliłem tak, żeby złapać to za te uchwyty od silnika z jednej i z drugiej strony i będziemy mogli to traktorem pociągnąć. Jak mawia Jeremy Clarkson, power! Chcę go lekko unieść do góry i szarpnąć, wtedy będzie lepiej jechał. Ale kurna, zgubiłem klin. Muszę zapauzować i zobaczyć na filmie, gdzie jest klin.
No i znalazłem. <laughs> Tu jest. Kurde, ale bym łaził i szukał, gdyby nie materiał wideo. Czasem się jednak przydaje nagrywanie to, co robię, mimo że <laughs> wygląda to dramatycznie i będzie trochę siara to pokazać na internecie. No ale co tam, jest zabawa. Teraz, gdy skrzynia wyjechała, widzę bardzo niepokojącą rzecz. Obudowa skrzyni biegów jest pęknięta. Ach, kurde. No szkoda. W ogóle widzę, niepodokręcane śruby były. Patrzcie, wszystkie poluzowane. Ja ich nie odkręcałem. Także skrzynia, widzę, jest padaczka. Tutaj to wszystko się rusza. No ale z tym to nie wiem, to chyba już nic nie zrobimy. Nie wiem, czy takie rzeczy się spawa, czy nie. Cała obudowa rozpierniczona. No kicha. Zostałem zrobiony w trąbę, krótko mówiąc, bo kupowałem go właśnie dla tej skrzyni, dla dyfra, dla napędu. A tu się okazuje, że, że skrzynia jest do luftu. Kurde no, czemu ludzie tacy są? Czemu ściemniają? O tym na pewno było wiadomo, że to tak było. Tam widzę na dole była trochę spawana. No nic, będziemy to rozbierać i będziemy jeszcze analizować temat, ale no niestety źle to wygląda. No, no i ogólnie mam też problem co dalej, nie? Bo teraz już jestem przed garażem. Musiałbym go teraz pchać, ten silnik. Ale chyba nie, chyba sobie go po prostu podniosę. Tam mam taki wózek i na tym wózku już go przetransportuję do, do środka.
No dobra. A co z tym? Kurna, to jest tak ciężkie. Nie chcę jechać w ogóle. A jeszcze tam pod ten próg muszę coś podłożyć. No dobra. Mamy to. Silnik można rozbierać. A może znajdę taką obudowę. Przełożę. No zobaczymy. Może się uda coś z jakichś gratów gdzieś. Może ktoś ma kawałki takiej skrzyni. No takiego czegoś na pewno nie założę do swojego projektu. Nie ma szans. To jeszcze muszę trochę pociągnąć, bo mi się drzwi nie chce zamknąć. I mogę spadać do domu. A skorupiak na złom idzie. I tyle. Jeden i drugi.